A co tu komentować? No, ja zresztą może nie jestem najlepszy od komentowania kwestii, jak ktoś przekroczył prędkość i tak, chyba wtedy się traci prawo jazdy na jakiś czas. Nie? A to, że ktoś zasłania się w takich sytuacjach legitymacją poselską, to jest tak głupie, że tego nawet nie chce mi się komentować. Ja już nie.
Prezes Kaczyński w retoryce jest niezwykle agresywny. On regularnie kłamie, oszukuje, wprowadza w błąd.
Piekarz, aptekarz, sędzia.
A w kwestii ustroju sądów sędziowie się nie powinni wypowiadać?
Natomiast jeżeli sędziowie dotykają kwestii absolutnie ustrojowych, które dotyczą ich bezpośrednio, to na pewno nie powinni się wypowiadać.
No nie, to... Tak?
Na początek Łukasz Mejza, dokładnie ten sam Mejza, który wjechał na S3 z prędkością 200 km na godzinę i zamiast wstydu legitymacja poselska na wierzchu. Donald Tusk skomentował to jednym zdaniem, które totalnie go rozłożyło. Również dzisiaj Sławomir Mentzen, który z jednej strony nazywa Kaczyńskiego kłamcą, człowiekiem niegodnym zaufania, a z drugiej chce z nim podpisywać tak zwany prawacki pakt senacki. Hipokryzja? Raczej standard polskiej patoprawicy. No i na koniec Zbigniew Bogucki, a więc legendarny poseł PiSu, który uważa, że sędziowie nie powinni wypowiadać się o sądach. Ale jak chodzi o wiece PiS, migrację i hasło bronić granicy, to już no problem, proszę bardzo. Logika na poziomie dziecka, które tłumaczy, że nie zjadło cukierka, choć cała twarz jest w czekoladzie. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa w środę i zapraszam na kolejne wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Zanim jednak zaczniemy, krótkie ogłoszenia, bardziej przypomnienie, że jeżeli ktokolwiek z Państwa myślał, jak można wesprzeć nasz kanał, można zrobić zakupy w naszym sklepie internetowym, sklepie antyprawak.pl, z którego cały dochód inwestujemy w kanał, w rozwój portalu checkpress.pl i w nasz nowy portal, o którym więcej informacji zdradzę Państwu 1 listopada, a więc zachęcam, mnóstwo ciekawych antypisowskich gadżetów, koszulek, bluz dla niej, dla niego, również książki wydawnictwa Agora, a więc dla każdego coś dobrego przy okazji zachęcam, o co też bardzo proszę, by kliknąć pod tym filmem łapkę w górę i oczywiście zostawić swój komentarz, tak byśmy docierali do jeszcze większej świadomej widowni. My startujemy od tego, co powiedział Donald Tusk, który stwierdził, że w życiu mi do głowy nie przyszło, aby zasłaniać się legitymacją poselską. No i trzeba przyznać, że facet wie, co mówi. Sam wiele razy był zatrzymywany i płacił mandaty jak każdy cywilizowany człowiek. Po prostu choć był premierem, choć był politykiem, choć był posłem, choć miał immunitet, przyjmował kary, jak mówi, sam twierdzi, tak jak każdy normalny człowiek. Tymczasem Łukasz Mejza, a więc przypomnijmy, bo to bardzo ważny kontekst, mężczyzna, który oszukiwał rodziców dzieci śmiertelnie chorych na raka, Człowiek, który zasłania się katolicyzmem, prawicowymi wartościami, moralnością, w praktyce pokazuje, że jego etyka kończy się tam, gdzie zaczyna się prędkościomierz, tym razem w BMW, a wybił on ponad 200 km na godzinę na drodze S3, gdzie czołowo zagrażał innym kierowcom, a następnie, jak już Państwo się domyślacie, stwierdził: ha, ja mam immunitet.
A co tu komentować? No, ja zresztą może nie jestem najlepszy od komentowania kwestii, jak ktoś przekroczył prędkość i tak, chyba wtedy się traci prawo jazdy na jakiś czas. Nie? A to, że ktoś zasłania się w takich sytuacjach legitymacją poselską, to jest tak głupie, że tego nawet nie chce mi się komentować. Ja już nie... Też jestem człowiekiem, przez długie lata byłem posłem też wcześniej, no i zdarzało się, że policja zatrzymywała. No to takie jest życie. I w życiu mi do głowy nie przyszło, żeby chwalić się legitymacją poselską. Niektórzy zresztą uważają, że nie ma się czym chwalić, więc... No ale na pewno tutaj policja zrobi swoje i jestem przekonany, że poniesie konsekwencje, niezależnie od tego, czy macha tą legitymacją, czy nie. Gdyby to był największy grzech pana Mejzy, to byłoby pół biedy. Nie? W jakimś sensie to taka wisienka na torcie jego działalności.
To jest właśnie esencja polskiej patokatolskiej prawicy. W niedzielę pierwsza ławeczka w kościele, ręce złożone do modlitwy, a w poniedziałek gaz do dechy i legitymacja poselska w ręku. Hipokryzja tak wielka, że ciężko ją nawet opisać. Na szczęście Donald Tusk ośmieszył go jednym zdaniem. A cała reszta to już smutny obraz człowieka, bardziej wraku człowieka, bo słowo człowiek ciężko przechodzi mi przez gardło w kontekście Mejzy, który myśli, że charakterny gość to ktoś, kto ryzykuje życiem innych ludzi. To nie tylko głupota, to zwykła pogarda wobec społeczeństwa. Jestem ciekawy, jaki Państwo byście wystawili mandat Mejzie na Wasze propozycje. Jak zwykle czekam na dole w komentarzu. Temat numer 2 dzisiaj, czyli przechodzimy do drugiej scenki bardziej kabaretowej, gdzie Mentzen mówi, cytuję, Kaczyński regularnie kłamie, oszukuje i wprowadza w błąd, a raz także obraża innych ludzi. Reprezentuje bardzo niski poziom. Koniec cytatu Mentzena. No i w tym akurat trudno mu nie przyznać racji. Ale zaraz potem dodaje, dlatego zawrzemy pakt senacki. No i tutaj można tylko klasnąć się lub bardziej pacnąć w czoło, robiąc klasycznego facepalma, bo to trochę tak jakby powiedzieć, że ten lekarz notorycznie źle leczy, ale właśnie dlatego pójdę się do niego wyleczyć.
Prezes Kaczyński w retoryce jest niezwykle agresywny. On regularnie kłamie, oszukuje, wprowadza w błąd, obraża. To jest bardzo niski poziom, który prezentuje Jarosław Kaczyński.
Cała polska prawicowo-katolska prawica to jedna wielka układanka hipokryzji. Mentzen doskonale wie, że Kaczyński to człowiek, który złamał wszelkie możliwe umowy. Od wyborczych obietnic po własne hasła o uczciwości, ale i tak chce mu podawać rękę, bo chodzi o władzę, a bardziej chodzi o to, by namaścić Batyra, Snusa, Kibola Nawrockiego na rzekomego orędownika nowego paktu senackiego. Wyjaśnijmy, że ten prawicowy pakt senacki wygląda mniej więcej tak. Oszukiwacze, oszuści, cynicy, bandyci dogadują się między sobą, żeby obywatelowi wmówić, że robią to dla jego dobra, a tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o stołki, a dokładniej o wpływy takie, by później móc znów zakorzenić się głęboko niczym wędką przy korycie. Jak Państwo oceniacie wizję paktu senackiego, ale też hipokryzję i szczyt bezczelności Mentzena, o Kaczyńskiego nie pytam, ale i tak będę Wam wdzięczny za napisanie również i o nim komentarza. Temat numer 3 dzisiaj, czyli poseł Zbigniew Bogucki stwierdził, że, cytuję, sędziowie nie powinni się wypowiadać o sądach. No tak, dobrze Państwo słyszeliście. Według PiSu lekarz nie może mówić o chorobach, a nauczyciel o szkole. Ale o migracji? O, tu proszę bardzo, niech przyjdzie na wiec PiS, niech wyje i kwiczy prawicowe hasła, bo to w mniemaniu oczywiście Boguckiego i jak się domyślam Batyra, bo to w końcu jego wysłannik, to już im wszystko wolno.
A propos takiego testu niezawisłości, bym powiedział testu nogami. Sędzia Dudzicz, który idzie na taką manifestację jak ta sobotnia w sprawie migracji. Pańskim zdaniem on zdaje test niezawisłości?
A sędziowie, którzy stali ze świecami nawet z Sądu Najwyższego, którzy wychodzili z siedziby Platformy Obywatelskiej w
Bardzo to bardzo krytykowaliście, również pan, takie zachowania.
czasie no, pan, ja uważam, że sędziowie powinni być jak najdalej od polityki, jak najdalej od polityki.
Wobec czego pytam teraz o sędziego Dudzicza. Zdał taki test niezawisłości czy nie? Czy nie powinni na manifestację chodzić?
Natomiast tamte manifestacje, pan przywołuje manifestację dotyczącą migracji, tak?
Tak.
No to w tej kwestii moim zdaniem może wypowiadać się pan, każdy obywatel, pan jako dziennikarz, ja jako polityk, lekarz, piekarz, aptekarz, sędzia.
A w kwestii ustroju sądów sędziowie się nie powinni wypowiadać?
Natomiast jeżeli sędziowie dotykają kwestii absolutnie ustrojowych, które dotyczą ich bezpośrednio, to na pewno nie powinni się wypowiadać.
No nie, to... Tak?
Ja jestem w ogóle zwolennikiem, żeby sędziowie byli daleko od polityki.
Nie. Nie, ale to
Odpowiadam, daleko od polityki.
teraz mnie pan zainteresował i zaintrygował, bo moim zdaniem, jeśli sędziowie powinni się wypowiadać w jakiejś sprawie, to w jaki sposób właśnie organizować wymiar sprawiedliwości, a nie w sprawie migracji, bo sprawa migracji jest sprawą czysto polityczną.
Ale nie, ale ci sędziowie mówią o tym, że sędziowie próbują być sędziami we własnym...
Czy sędziowie powinni w sprawach sądów się nie wypowiadać, a w sprawach migracji tak?
Mogę? Nie, w sprawach
Zdumiewająca teza.
To pokazuje, że dla PiSu prawo i logika to tylko i wyłącznie dekoracja. Kiedy sędzia mówi o niezależności sądownictwa, to jest polityczny, ale kiedy sędzia stoi na scenie z PiS-em i wyje o migrantach kłamstwa, to nagle jest zatroskanym obywatelem.
To nie tylko absurd, to otwarta kpina z demokracji i zdrowego rozsądku. No bo jak mamy ufać wymiarowi sprawiedliwości, jeżeli jego przedstawiciele ciągną i idą hurtowo na partyjne wiece? To tak jakby arbiter meczu piłkarskiego wychodził w koszulce jednej z drużyn i twierdził, że będzie niezależnie sędziował mecz. No nic, Państwo te sceny widzieliście, więcej na naszym Facebooku Państwu też udostępnialiśmy zdjęć chociażby słynnego neosędziego Dudzicza, który paradował w jednym szyku z owieczkami, oczywiście z barankami PiSu i dumny ze swojej niezależności piał na wiecu PiS. Jestem ciekawy Państwa opinii i Państwa oceny zachowania tego neona. Zachęcam, by podzielić się nią z nami i naszymi widzami na dole w polu na komentarze. Na koniec zapraszam Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał. Mega to proszę, ponieważ właśnie to realnie pomaga nam być przed naszą konkurencją, a widzę te dane, że ponad 36,2% naszych stałych widzów tego jeszcze nie robi, więc wyobraźmy sobie skalę, gdyby Państwo jednak, ci, którzy tego nie robicie, klawisz subskrybuj kliknęlibyście, jak bardzo wystrzelilibyśmy w górę. Zapraszam też na checkpress.pl, to nasz portal informacyjny. Mnóstwo informacji o polityce, o Polsce i o świecie. Powstaje nasz drugi portal, o nim 1 listopada, a to wszystko możliwe dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki temu, że czasem wchodzicie i robicie zakupy na antyprawach.pl, do czego zachęcam i o co oczywiście apeluję, ponieważ to realna forma bezpośrednio wsparcia naszej inicjatywy i naszej działalności, co pozwala nam inwestować w kanał, w ludzi i oczywiście w technikę. Zachęcam do tego, by wpaść do nas na godzinę 17, również u nas o tej godzinie, drugie wydanie naszego programu. Zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania i oczywiście do klikania subskrybuj. Ja z Państwem spotykam się znów dzisiaj punktualnie o godzinie 17. Liczę na Waszą obecność. Dobrego i spokojnego dnia. Adam Bysiek. Do zobaczenia.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.